Elo, to Kuba85 Mobile i witajcie w końcu na moim kanale. I dzisiaj pokażę wam 5 symulacyjnych gier o psach i tak dalej. I piąte, myśleliście, że ja was ominąłem. Co prawda nie lubię za bardzo psów, wolę koty, ale wszystkie ich szanuję. Ostatnio było o kotach, więc teraz będzie o psach. I nie, nie będzie tak, że następny będzie o papugach, o chomikach lub o lwach. Następne będzie co innego. A na razie przejdźmy do pierwszej gry. Pierwsza gra nazywa się Pet Simulator. Nie wiem, czemu akurat Pet, bo powinno być Dog Simulator. Ale mówię tak, jak gra jest nazwana. Wybieramy chłopca. I w tej grze jesteśmy psem. Czemu teraz nawet na dole się reklamy pojawiają? Nie chcę tego. Dobra. Wybieramy rodzinę. I wybieramy Simików. I ogólnie nazwijmy się Felek może. No i chodzi o to w tej grze, że tak biegniemy, potem dorastamy. Za chwilę. O. Wyłączę muzykę i mogę trochę podgłosić, bo dźwięku za bardzo tu nie ma. A nie jest. I tu możemy być albo dobrym psem, albo złym. Przykład złego psa: możemy nasikać na ojca i zrobić zdjęcie, jak pies sika na ojca. To <laughs> jest trochę dziwne. No. I pies nam ucieka, on nas goni. Czemu w slow motion, to nie wiem, pewnie żeby tu zrobić zdjęcie. Pojawia się reklama tego dziadowskiego Temu. <laughs> No i tu nam rosną takie wskaźniki, że mamy 3 miesiące. I tu jest kolejne, coś co możemy zrobić. O, tu włamywać nam się włamuje. I mamy opcję po prostu. I go możemy zaatakować lub obudzić. Teraz wybierzmy dobrego psa, chociaż dobry powinien zaatakować. A, nie, że nie go nie dobra. I gra by na pewno była warta uwagi, jakby nie pojawiała się reklama po dosłownie każdym poziomie. A tak, bo tu jest... O, i tu właśnie o tym mówiłem, dorastamy. Potem jeszcze można wybrać rasę psa inną i potem jakieś pytania. Ale to tyle na tą grę. Idziemy do kolejnej. Kolejna gra to Dog Sim. Ogólnie nagrywałem kiedyś podobną grę Cat Sim. To tak naprawdę ta sama gra, tylko tu zamiast kotem jesteśmy psami. No i no tak, bo mi tutaj to nie działa. No i co możemy tu biegać, możemy atakować na przykład ludzi. Czyli możemy robić to, co typowy pies na wsi. Kiedy właściciel jest debilem i wypuści psa tak samo wodnie, czyli możemy ugryźć przechodzącego się po prostu człowieka. <clears throat> Grafika, nie wiem, czy lepsza była, ale coś, co tu jest na minus, że są koty i można koty zagryzać. Nawet jest takie wyzwanie. Pokonaj, pokonaj, rodzinę, znajdź, ukoń, o, pokonać kot. A w Cat Simulator nie było psów. Znaczy nie, psy były. Co ja gadam? To tu są psy, a kotów nie ma.
I tu jest kot. Możemy go zabić, ale nie chcę kota zabijać. No co więcej mówić, no. Gra znana. Na moim tym kanale. Nawet kiedyś chyba miniserię prowadziłem z Kacim. Ona jest taka sama nazwa. Mapka jest taka sama. Tak mi się wydaje. No dobra, nie ma co, idziemy do kolejnej gry. Chociaż nie. Chwila. O, kot nas zabił. <clears throat> I jest już ta satysfakcja. No dobra, idziemy do kolejnej gry, chociaż zanim jeszcze pójdziemy, to chcę jedną rzecz zobaczyć. No tutaj na przykład Doberman jest agresywny. Kot też pokazuje, że jest agresywny. Ale na przykład kobieta nie jest agresywna. <clears throat> No ciekawe. Są pewnie też to takie boty. O, na przykład wściekła krowa. Dobra, idziemy do kolejnej gry. Następną grą jest kolejny Dog Simulator. I ogólnie to jest gra, której sam za bardzo nie ogarniam. Można tu wyruszyć niby na przygodę i dostać reklamę Star Stable. Ogólnie kiedyś grałem w Star Stable. Tak <laughs> na marginesie. Fajnie się grało. Do czasu, kiedy skończyło się wszystko i żeby przejść dalej, trzeba było kupować Star Raidera. Wtedy już nie było fajne. I teraz mamy pokonać 10 wiewiórek. A, to chyba będzie coś podobnego jak poprzednia gra, mi się wydaje. <clears throat> Tutaj mamy taki... O, tylko trudno atakować. Dobra, uciekło nam to coś. Tam w ogóle jakieś serduszko jest, ja bym się do tego serduszka chciał dostać. <clears throat> Bo ogólnie w Cat Sim i Dog Sim serduszko raczej oznacza miłość. A tu nie wiem. Ucieka nam. Nie.
Gdzieś tam jest teraz. Dobra, nieważne. Nie ma co tu więcej siedzieć. Idziemy do kolejnej gry, bo tej nie ogarniam nawet sam. Następną jest Dog Simulator Puppy Club. Czyli w sumie ta sama gra co w poprzednim odcinku, tylko tam był Cat Simulator. Tutaj twórcy zrobili dosłownie to samo, tylko zamiast kota biegamy psem i jak widzę, nawet ikonek nie zmienili gałki, bo na ikonce mamy kota dalej. W sumie wydaje mi się, że ten pies też ma model kota, tylko że ma pyszczek, żeby wyglądało, że ej, to jednak pies, a nie kot. <laughs> No, nie powiem, ciekawe. No i nawet słychać koty w tle. <laughs> No to chyba twórcy tak pomyśleli. Dobra. Musimy zrobić też Dog Simulator, żeby było dla psów, ale żeby się nie męczyć z robieniem, to po prostu damy tą samą grę, ale zmienimy model kota na psa. I tylko tyle. I nie zmienimy sterowania, na skoku będzie dalej pokazany kot i ten pies będzie mruczał, będzie miauczał. I zwalenie rzeczy też będzie słychać jak u psa, ale model będzie psa, więc to będzie inna gra. To tak musiała wyglądać rozmowa w tym studiu. Dosłownie. Dobra. Idziemy do następnej gry i ostatniej już. Bo dzisiejszy odcinek chyba krótszy będzie. Następną grą jest słynny Metalking Ben. Chciałem dać Metalking Hanka, ale popsuli go. Dlatego daję tu Metalking Bena. To ogólnie taka gra, by sobie wejść i tam sobie coś tu porobić. Wiadomo. Tak samo jak Metalking Kinder nie jest taka jakaś ten rozbudowana.
Ale pamiętam, że kiedyś na starym, starym kanale nagrywałem to, nawet tu jest taka opcja do nagrywania. I jak się dzwoniło, to wtedy on słyszał po prostu, co mówiliśmy.
Ben.
Na nagraniu było słychać, co mówiliśmy, więc gadałem jakieś głupoty. Ale się nie rozłączaj.
Ben.
Gadałem, albo nie mam mikrofonu, więc nie słyszę, co gadam. Ale gadałem jakieś o, nie wiem, komorniku, jakimś tam, że niezapłacone czynsze. No i to były złote czasy. <clears throat> Tutaj też jest taki pokoik eksperymentów. Można sobie tutaj poeksperymentować z piórkami.
Oops. <laughs>
I różne efekty się dzieją.
Mm.
Na przykład taki. No i ostatnie, bo już <clears throat> więcej nie ma. Już więcej nie mamy. Więcej trzeba. Nie spodziewałem się reklamy tutaj. No i co mogę więcej powiedzieć o tej grze? Taka krótka gra. Na chwilę albo żeby się... Aha, jeszcze mi wyszło. Ja chciałem... No taka krótka gra, żeby się... O, zezwólmy może. Żeby się pobawić i to mu dzwoni i teraz na przykład, no może odpowiadać.
Ben.
Albo i nie. Jednak nie odpowiada. A może dlatego, że mam słuchawki lub że gram na prostaku, bo na telefonie to odpowiadał.
Ben.
Zawsze no, yes lub się śmiał po prostu.
Ooh.
I wiem, że dużo legend powstawało na temat Metal King Bena, Metal King Hanka, Metal King Toma, że mają kamery w oczach, ale no, jak wiadomo, to były tylko fake. No i to tyle na ten odcinek, wiem, trochę krótszy, no ale cóż, tak wyszło. O,
Tak wyszło.
a teraz to mnie słucha.
Ben.
A jak tu gadam, to nic nie odpowiada.
No.
No właśnie, nie odpowiadasz. A, i mi wyszło. Dobra, nie ma co już wchodzić, to tyle, co chciałem pokazać, to były 5 gier o psach. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do następnego miesiąca, ja się z wami żegnam, pa. Cześć!